Siemaneczko. Kolejny dzień pracy z B M W. Dzisiaj wymieniamy pokrywę zaworów i zmierzymy sobie, jak się uda, wałek Welwetronika. E, dobra, zaczynamy od razu warsztat od kuchni. Słuchajcie, właśnie przyjechał kurier z pewną paczką. Paczką, którą dostałem za free od widza. Ja myślałem, że wiecie, no podaj numer te, te, a, te telefonu, znaczy tę nazwę telefonu, to podeślę ci jakieś fajne gadżety do tego telefonu. I tak yy, zobaczcie. <laughs> Kurna. O, to jest fajne. Sobie przy-, przyczepię, żebym nie zniszczył następnego telefonu. Ale zobaczcie, ile tego jest. Ja nawet się nie, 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 nie spodziewałem, co nie? Także no tutaj to muszę z góry mega, mega, mega podziękować. O, jakbym sobie stłukł, to będę miał szybki. To jeszcze jakieś są opakowania z tyłu. Tego jest całe pudełko. Tu jest na, na ten, na, na szybę. Tu jest następnie. I to wszystko pasuje do tego, co kupiłem. Kurna, powiem wam szczerze, że ja się nie spodziewałem. Czy, czy, czegoś takiego to, to, to bym się nie spodziewał w ogóle. Kabelek. Kurna, no powiem wam szczerze, ja to jestem w szoku. To no, no dziękuję. Dziękuję. Pamiętajcie, o, tutaj jest, macie nazwę firmy, ale tak brzydko widać. partnertele kropka com. O, partnertele kropka com. Dokładnie taka jest nazwa firmy. O. Także no to chyba i osobie, i firmie trzeba podziękować. Także dziękuję ślicznie. Nie spodziewałem się naprawdę, że dostanę jakiś prezent. Co, wracamy do B M-eczki. Dzięki jeszcze raz. Po co wymieniamy pokrywę zaworów? Jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to w tym momencie wstawię to tą wstawkę pokazującą, gdzie ona jest pęknięta. Znaczy, tak, o! Widać, jak się taki malutki dymek pojawił. No, no to jest właśnie... O! Przez tą sekundę widać, jak się uruchamia.
No.
O! Teraz idealnie złapaliśmy w kamerę. Lecimy dalej, ponieważ to jest po wymianie świeżutko, po wymianie e, uszczelki. Wszystko jest niby zrobione dobrze, tutaj jest silikonik dany, wszystko jest ok. Tylko śruby były tak dokręcone. E, to jest od sześciu do ośmiu newtonometrów. No to śruby, powiem wam szczerze, to były tak dowalone, że musiałem wziąć średnią grzechotkę, bo małą grzechotką bałem się, że ją zerwę. Ale mamy taki fajny rzecz. Zobaczcie, ciekło nam tutaj olej spod tego, tego tutaj takiego o-ringu do y, tego czujnika zniosu, Welwetronika i spróbujemy odkręcić sobie, ta się odkręciła bez problemu, zobaczcie. Ktoś urwał gwint. Tam, w środku, w deklu. Także i tak czy siak dekiel byłby do wymiany, bo nie mógłbym tego uszczelnić. Tam są takie plastikowe tulejki. Jeszcze tego nie zdejmowałem właśnie.
Zdejmuję to razem z wami. Przypuszczam, że tego się nie będzie dało wyjąć. Tu sobie wyjmiemy cewkę. No i tak musimy wyjąć. A taki protip dla ludzi, którzy będą chcieli, jeżeli będziecie chcieli, nie bójcie się. I tak musicie zdjąć podszybie. Otwórzcie sobie komputer, wyjmijcie sobie kość z komputera, wyjmijcie sobie jedną taką część z komputera kości. To jest tutaj. O, wysuwa się to po prostu tutaj, naciskając na pypek i wysuwacie. Czerw- biała i czarna. Nie da się ich zamienić, nawet jakbyście się pomylili. I odkręcacie sobie tutaj plus. No i odłączacie sobie, to jest ten plusik i wyjmujecie sobie ten przekaźnik. Tu nic nie trzeba odłączać. Po prostu wyjmujecie przekaźnik z bezpiecznikiem i sobie tą całą wiązkę, bo ona idzie tutaj po deklu i tak dalej, to będzie wam przeszkadzało, a tak to sobie ściągacie na bok. Także za chwilę potrzebował będę dwóch rąk. A nie, już nie potrzebuję dwóch rąk. Dobra. Jest po prostu tak jak widzicie wyrwane. To s-, o, proszę bardzo. Za mocno dokręcone, to jest sześć niutonometrów, śrubka ma być dokręcona, dlatego tutaj o-ring nam nie trzymał. O, tu jest jeszcze coś podlazło w ogóle pod ten o-ring, a to jest nówka, nówka sztuka. Także to, no, nie miało to prawa racji bytu. Nówka sztuka, dlaczego? Bo jest Victor Reinz, a nowa uszczelka też jest Victor Reinz. Także tutaj no nie miało to racji bytu. Jeszcze druga cewka, została mi tam jedna śruba. E, odma już odpiąłem. I wyjmujemy dekiel, zobaczymy jak on wygląda. Ale powiem wam, że no, no co, co wam powiem, dobra, no. No ktoś wymienił i, i teraz trzeba robić to drugi raz. Nie zauważył także pęknięcia tutaj, w tym miejscu tej naszej obudowy. Tutaj ją za, za ten, zaspawałem, ale no niestety cieknie gdzieś tam dalej jeszcze, no i cieknie tutaj, więc to i tak dyskwalifikuje ją. Niestety chciałem tanio, nie będzie tanio, będzie niestety drogo. No i szybko, pokrywę mamy zdjętą. Zobaczcie na wałek tego Welwotronika. O, jest idealny. Nie ma co tutaj mierzyć, robić jakichś pomiarów. Chodzi o te tutaj krzywki. Żadna z nich nie jest wytarta. Zobaczcie, samochód ma trzysta tysięcy kilometrów. Prawie trzysta tysięcy. I zero zużycia. Tak samo wałek na dole. Ten główny. Tam są roleczki, tu roleczki. Zobaczcie, to kurczę, no jest po prostu, powiem wam szczerze, na trzy paki nalotu. Tutaj coś tam wpadło, widać delikatnie, ale to nic. <laughs> Na krzywki zobaczcie. No jest po prostu petarda, powiem wam szczerze. Petarda. No te silniki są nielubiane przez ten cały system, ale jak on działa poprawnie, to jest petarda, naprawdę. A nawet jak nie działa poprawnie, no to się go wysterowuje tak, żeby on miał otwarte na maksa zawory.
Odłącza się czujnik, ten system Velvet, no i odłącza się silnik, tak? System Valvetronic przechodzi w tryb awaryjny i wtedy sterowanie jest tylko przepustnicą. Silnik ma pełną moc, jeździ normalnie. Także <laughs> no to taka ciekawostka. A pokażę Wam, jak wygląda pokrywa zaworów. Bo pokrywa ma tutaj takie pęknięcie bardzo fajnie widoczne. O, w tym miejscu. Ciekawe, czy jak zoomuję, to będzie lepiej widać. O, widać, jakie ma pęknięcie, także tutaj no po prostu takie mam mieszane uczucia odnośnie e, wymiany tej uszczelki. Ktoś po prostu, <clears throat> klient przyjechał, że cieknie olej, tak? I ktoś nie sprawdził, gdzie cieknie, tylko po prostu widział, że leje się tam na kolektor wydechowy, no to od razu wymienił uszczelkę pokrywy. No niestety tutaj trzeba sprawdzać te pokrywy, w B M kach one potrafią wykrzywiać się i pękać. No i tyle, no zakładamy drugą, o. Tutaj mam, bo dużo osób pytało się, czyli całych trzech moich subskrybentów, <laughs> bo tylko tylu mam, z jakiej firmy biorę pokrywy i że one działają i to są tańsze pokrywy niż oryginały i w miarę to wytrzymuje. No powiedzmy dziewięćdziesiąt procent zamontowanych tych pokryw, nawet dziewięćdziesiąt pięć procent działa prawidłowo, a te pięć procent nie działa prawidłowo, także mamy pięć procent szans na to, że się nam nie uda, a dziewięćdziesiąt procent szans na to, że się uda. Pokażę Wam, jak przychodzi taka pokrywa. No to jest taki papirus, oczywiście bez korka. O, z uszczelką od razu. I teraz tak, tylko, że no, jest jeden taki myk. Trzeba tam, tutaj w tym zestawie nie ma uszczelek tutaj, do tych rurek. O, teraz Wam pokażę, których. <clears throat> Tylko sobie to zdejmijmy. To sobie połóżmy. O, tak przychodzi nasza pokrywa z uszczelką. Ech. O, tutaj z naklejeczką, czyli tak prawie, prawie, prawie jak oryginał. <laughs> O, insert C U Z N. Tak, tutaj mamy te tulejki, która tam jest wyrwana. Dobra, Ania przychodzi bez tych uszczelek, o tutaj, o tych, tych, tu. Bez tych uszczeleczek, także jeżeli macie olej w świecach, no tutaj trochę się nalało, to niestety, ale musicie te uszczelki wymienić na nowe, więc tutaj trzeba po prostu dokupić, bez problemu to można dokupić. Będziemy walczyć jeszcze, tutaj mam czujnik temperatury oraz ilości oleju. O, tu się jedna, jedna śrubka się zamotała, bo to przychodzi też ze śrubami nowymi od razu, o, żeby nie było. Są też nowe śruby. Jedna tutaj widzę, że wypadła.
Także, no co, montujemy, za chwilę walczymy z tym czujnikiem i zobaczymy, no bo tam znacie historię tego czujnika, tak? Także tutaj ten czujnik to robię tak przy okazji, przy okazji robię ten czujnik i uszczelniam cały silnik, to tak mam chwilę, to zajrzę do tego czujnika, ale ogólnie chodzi o to, żeby tutaj nigdzie się olej nie lał, bo ten komunikat na desce, co wyskakuje, że przegrzanie silnika, to nie jest przegrzanie silnika. Tutaj się nic nie dzieje. Dobra, składamy i zajmiemy się czujnikiem. Także to będzie taki dosyć krótki odcinek. A co do B M-eczki, to mamy już założony dekielek. Tu troszkę musiałem umyć silnik z olejku. Dekielek założony, już nie jest pęknięty, wszystko podłączone, jeszcze nie odpalałem. Tu już całe prąd, media, całe wszystko, woda, gaz. O nie, gazu nie ma. Podłączyłem, paliwo podłączyłem, przepływka podłączona, czujnik na dole wymieniłem, zobaczymy. Powinno być dobrze. Kable prześwietliłem całe, od czujnika do komputera, od komputera do czujnika i zwarciowo, i przepięciowo, i siłowo. I pociągałem za wszystkie, i tarłem, i ciągałem, i, i, i wszystko było dobrze, więc mam nadzieję, że tu będzie dobrze. Za chwilę ją odpalimy. Jeszcze tylko sobie takie ostatnie, tutaj już myłem, zobaczcie, wydech już do suchego, tam już oleju nigdzie nie ma, nawet kropelki, żeby to nie śmierdziało. Tutaj wymieniłem ten przewód podciśnieniowy, bo oryginalny zrobił się twardy jak skała. Tutaj taki o, widzicie, taki półokrągły, leciało z tego. Zamówiłem jeszcze zaworek zwrotny, bo tutaj w pompie znajduje się zaworek zwrotny, który tutaj delikatnie go zaklepałem, to standard jest w tych pompach. I ten zaworek nie do końca trzyma. On troszeczkę przepuszcza, minimalnie przepuszcza. Ja wiem, że w serwie jest drugi zaworek zwrotny, ale tutaj zamontujemy później jeszcze jak najbliżej się da pompy, albo tutaj gdzieś w tym miejscu, dodatkowy zaworek zwrotny, żeby tutaj utrzymywało ciśnienie i żeby nie pluło nam olejem, bo to chodzi o to, że e, jak serwo wciąga, a ten zaworek nie trzyma, to, to ta pompa jest taka dziwna, że ona olej puszcza. Ja wiem, że po zgaszeniu silnika ona jakoś tak dziwnie to jest tak skonstruowane, więc jak tutaj zostaje to podciśnienie w tym przewodzie, to on wciąga olej. A tak jak jest zaworek zamontowany w tej pompie oryginalnie, to, to nie wciąga oleju. I ciężko tak powiedzieć. No, no nie wiem, no tak to działa. W każdym razie jak tu się montuje drugi zaworek zwrotny, to się problem znika w tych silnikach, że tutaj się olej pojawia, później on do serwa leci. Nie wiem. W każdym razie to działa. Płynu uzupełniłem, bo troszkę było za mało płynu, ale to takie dwie setki, może półtorej i, i tyle. Także wszystko jest, wygląda, że będzie dobrze. Mam taką nadzieję. Czekamy tylko na zaworek, a ja to składam górę i odpalam. No bo tu już nie mam co za bardzo do roboty, no, że odpalę, pojeżdżę chwilę tak i dopiero zobaczymy, czy tam nie ma jakiegoś wycieku. Jeżeli nie będzie, to dopiero złożymy górę, bo to szkoda mm, później znowu to rozbierać, jeżeli pomyliłem się i coś źle zrobiłem, tak? Dobra, to palimy go. Jest zaworek.
<laughs> Jest zaworek, Łukasz, dokładnie.
Jest zaworek, o, dobra. No i dobra, patrzcie tak, o.
W takim w tym miejscu zaworek jest zamontowany. To powoduje to, że ten olej się tutaj nie przedostaje, bo tu w pompie wakuum jest yy, olej, olej, bardzo dużo oleju tam pracuje. I jeżeli uszkodzony jest zaworek w samej pompie, to podciśnienie z serwa, które też tutaj nie jest idealnie też szczelne, wyciąga po prostu yy, olej z tej pompy, jak ten zaworek jest uszkodzony. I to starość, nie radość, po prostu. Dając taki zaworek o dużym przekroju, to musi być duży przekrój, duży przepływ, yy, niwelujemy ten problem. I nie musimy kupować pompy wakuum za dwa tysiące złotych, bo ten zaworek w pompie nie występuje oddzielnie. Może gdzieś tam w aftermarkecie, tak? Ale nie występuje, no. Silnik pracuje, jeszcze sobie tutaj sprawdzam cały czas wycieki, czy gdzieś się nie pojawiają. Tutaj, tutaj, tu, tam z tyłu i tak dalej. Nic na razie nie widzę. Chyba zarzucę po prostu osłonę. Przejedziemy się tak. Na razie błąd czujnika nie wyskoczył, także jest dobrze. I tyle, no. I składamy to i wyjeżdżamy, no. Więc tutaj było więcej w sumie roboczo godzin z samej roboty i partolenia się przy tych śrubach wszystkich, naprawach tego, co się zepsuło, bo to nie jest nowy samochód, niż samych części, tak? Więc no co, no zeszło się po prostu czasowo, sporo, sporo czasu mi się tutaj zeszło. Na wynajdywaniu tych, kurde, co tu się stało, gdzie, gdzie, gdzie jest nieszczelność. Na szczęście teraz jest cały dolot szczelny, silniczek pracuje idealnie, równiutko, nie waha się na obrotach. Idealnie te obroty trzyma. Reakcja na gaz jest taka natychmiastowa. Bardzo fajnie. Nie będę katował, bo jest zimny jeszcze olej, znaczy no nie jest jakiś tam mega gorący, no. Także moi mili, chyba się udało. To co, jadę jeszcze sobie pojeździć. Jak coś wyjdzie po drodze, to dam wam znać. Na razie błędu czujnika nie ma. A tu bum. <laughs> O nie, trzymajcie kciuki, żeby nie. No, także na razie błędów czujników nie ma. Wszystko jest ok. Dobra. Taka zrobiła się z tego miniseria. No i w następnym odcinku będziemy kończyli Forda. To co? Miłego. Trzymajcie się. Cześć. A, i jeszcze raz dzięki. Bardzo dziękuję. Dziękuję. Jeszcze raz dzięki. Kurwa, no całe pudełko takich dobroci. No dzięki. No i teraz po takiej dłuższej jeździe próbnej, jak widzicie, pojawiło się wypadanie zapłonów na cylindrze numer cztery.
Nein, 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 nein!
No i tak pochwaliłem piękny silnik, że chyba go za bardzo zachwaliłem. Lipa. Więc jeszcze z tą B M eczką się spotkamy.